Jak co, ja statkiem nie steruję.
Ja też nie.
Słucham.
Czy ty grasz Tetrisa?
Kto gra w Tetrisa?
To skąd ty wiesz? A, bo live'a odpalił. <laughs>
Przypał.
No kurwa, pan streamer, kurwa, zapomniał, że live'a odpalił, no co za łeb. Co za kurwa łeb, no nie wierzę w go. Nie wierzę w tego streamera.
Nie wiem, nawet go zabić nie potrafisz. <laughs> No ale co mogłem więcej? No nie mogłem się ruszyć, bo dostałem od niego.
Nie wiem, kurwa, widzisz, że on tu stoi, poluje na ciebie, a ty wchodzisz w jego W.
No ale staczek był do zgarnięcia.
Ja pierdolę, nie wiem. Skończ ten challenge!
<laughs> Ostatnia gierka senną. Teraz już będą takie czempiony, że będę, wiesz.
<laughs> Przy Katie też tak mówiłeś.
<laughs>
Olaf zrobił sobie challenge, że będzie grał na rankedach każdym AD carry po 5 razy. Olaf przed tym Platyna 3? Tak?
Olaf. <laughs>
Olaf, tak? Platyna 3 była. <laughs> Olaf teraz, Gold 2.
O, coś jeszcze chcesz powiedzieć?
A ile ci jeszcze AD carry zostało?
Połowa?
Nie wiem, lubisz pić?
To nie tak. To nie tak, jak myślisz.
Łała. 42 mniej.
Kurwa mać.
Na beczkach masz emkę.
Jeee.
Na beczkach masz emkę.
To MK czy kałacha?
No nie wiem, mam to better chyba.
Pokaż.
Jestem trzeźwy dzisiaj.
Ja chyba jestem najebany.
Kół mi się nie zdążyło. S.
<laughs> Ty, a promowie czy nie?
Nie.
<laughs>
<laughs> Ja się staram wbić, zanim się dowie.
Cześć. On jest na Discordzie w ogóle? Jest.
Ale nie pisz mu.
<laughs>
No nie pisz.
Nie, dobra, nie napiszę mu. Ale powiem mu, jak będzie na live'ie. <laughs>
Nie mów, niech sam zobaczy.
A może zmienię tytuł na Przeolał się wypierdolił z platy. Dobra, nie, sorry. O kurde. <laughs> Porobieni! <laughs>
Na mnie.
Nie wiem, no weź mi coś wybierz na 3 sekundy przed końcem.
Aha.
Ja wiem, że mam szybkie palce, ale bez przesady, no.
Nie, było 5. Było 5.
Uwielbiam ten klient. Klikam Cosmic Ashe.
Po pierwsze było 5, po drugie nie mi to mów, tylko Sylwii.
Serio nie wiem.
Klikam chromy na Cosmic Ashe i są chromy do High Noon.
<laughs>
Kąt.
Oj, oj, oj.
Worf. Dwa staki zginąłem za tą śmierć. Znaczy...
<laughs> Dwa staki zginąłeś za tą śmierć. Fajnie, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, super, Olaf. Cieszę się twoim zginięciem za dwa staki śmierć. Super, polecam. Kasia biedna.
Sorry Kasia na streamie, sorry, po prostu dzisiaj jest jakoś...
Sorry, Kasia na streamie. Nie? To jakby nie była na streamie, to było wszystko w porządku, nie? Sylwia is now hosting. <laughs> Nie no, kurwa, pomogłeś w chuj, nie? <laughs> Nie, idę stąd. Wychodzę. Nie, ja serio wychodzę. Zaraz będę. Sorry, you were removed from the party. No brawo, kurwa, dzięki. Gdzie ty jesteś? Weź mnie zaproś.
Już.
No już. Podrzesz mordę.
<laughs> Ja widzę to, że jeszcze mogę kurwa kogoś shonorować po tym wyjściu. No brawo!
Ja też ci dałem honora po tej grze.
Boże.
Fajna Liga Legend, co?
Kurwa, bym temu Zedowi najebał, bo stoi w Kurwa, najlepsze jest to, że Zed stoi w fontannie i on nie dostaje obrażeń. Miniony stoją zafrizowane wszystko. Nie mogę ruszyć kamerą ani nic. Ale widzę animację, jak kurwa ludzie, wiesz, na przykład Z kurwa co jakiś czas coś robi. No mówię, no, że nie ma nawet agro na niego. Mówię, że z fontanny nie dostaje. W ogóle zajebiste timery są u ciebie. U ciebie łakali u Ezreala. Zero. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Czy powiedz dostanę kurwa Leafbustera z tej gierki, nie? Pierdolę. O! Mogę teraz honorować kogoś, ty! Aha, mnie w ogóle wyjebało od tamtej gierki poprzedniej.
A mi coś...
Nie wyjebało od tej gierki poprzedniej, się po prostu klient spierdolił.
No mnie też. Mnie też.
Ja pierdolę. Nice. Dobra, to był taki cringe, że ja Filtrowanie skało, teraz tam, przekształcenie obrazu. Pasuj do ekranu, dzięki. Jaki to był cringe, ja pierdzielę. Moje ulubione cringe'owe rzeczy. Naprawdę, to można się śmiać z dziadka, nie?
Tu chciałem
Ale naprawdę czegoś takiego...
i
Ale czegoś takiego brakowało ogólnie społeczeństwu.
może to się mi uda i bym się rozmnożył. Co wy na to? Jakoś ładnie obgrodzić to i tu by chodziły, tu bym...
I właśnie to pokazuje, jak to powinno wyglądać, że po prostu jest starszy pan, gra sobie na spokojnie, na chillku, bez żadnych stresów. Kiedy podczas wszyscy się srają. <laughs> O ty kurwa chuju. To wy jesteście gnidy. To jest normalnie. No. No, jest spokojnie. Dobra, potrafię rzucać szyszkami, kozak.
No, a.
O nie pierdziel. Nie mów, że to... Jeszcze dobiję to! <laughs> Ale zobacz, patrz, patrz Kasia, patrz. Zobacz, pyk, pyk. <laughs>
Nie. No i zabrałeś mi asystę, wielkie dzięki.
Znaczy ja nie wiem, czy ona by wleciała tak naprawdę, czy ona by się tak nie odbiła od tego słupka.
Wleciałaby.
No.
Wleciałaby.
Dzięki, Piotrek.
Dobra. <laughs> Co?
Idę, idę. Miłej gry.
A dobra, to dzięki. Dobranoc.
Dobra.
<laughs>
Przed zaczęciem challenge'u miałem 55.
Teraz ile masz?
51.
51. <laughs>
Po challenge'u będę miał poniżej 50.
No tak ten system, że chcecie do około 50, 50, 53, 47.
Wow. Że Damian gra na dżungli i na topie naraz?
Co?
Czemu?
A, bo Sejuani. Dobre smary, 420.
Możesz pójść na rzekę, będziesz wtedy rzecznym szenem.
Rzeczny Szano P.
Trzeba przejść do rzeczy, żeby wygrać tę grę.
Żartowałem. Nie.
Dobrze, że nie do Rzeszy.
Nie, no. Dobra. Pierdolę, co to kurwa jest?
O.
O. O, Kasia. Pa, jak Kasia ofensywnie, ty.
Było.
Tak.
No! Tylko czekałem, aż Piotrek dojedzie do tyłu.
Chodź.
Co? Co to kurwa było? To tak działa?
Co? Co?
Ja mam.
Idziemy się wypaść na smoku z ekipą. Ej, nie, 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 ja pierdolę! <laughs>
Digla. Nie. Najzik.
Najmzik.
A, no naprawdę jestem trzeźwy.
Dobrze, wiem, że my ci.
Chłopaki.
Wiem, że my ci.
O czym mówimy się?
Przecież oczywiście my ci, wiem, że my.
Wiem, że my gram.
Judasze niewierne, co nie wierzą, że trzeźwy jestem.
<laughs>
Damian, patrz, jaki śmiech cię. O ganki proszę.
O co proszę? O co proszę?
O ganki.
Jakie ganki?
No bo walczyłeś z dwoma gankami.
Aha, Boże, ja Nie, nie powiedziałeś ty.